Znasz jakieś kulisy czy co?
Codziennie.
Serdecznie.
Jak się masz?
Świetnie.
Świetnie.
Tak.
Masowanko z rana jak śmietana.
Zgadza się.
Z tym panem się już dzisiaj widzieliśmy. Do kogo tak?
Znajomy. Rodziny.
Dobry Paty.
Dzień dobry.
Pomagasz dzisiaj? Pomagasz dzisiaj w odprawie?
Ja dzisiaj będę prowadzić odprawę chłopakom. Porozmawiamy o stałych fragmentach. O czym jeszcze?
To nie będzie
Nie? To nie. To nie.
Ja od razu chciałem powiedzieć, że ze wszystkich tych osób, które są w tej sali, Patka jest najbardziej merytoryczna.
I kompetentna.
Tak, potwierdzam.
Ramil, dobrze spałeś? Do której wczoraj balowałeś, przyznaj się.
Jak mam nie stawiać? Z balem przyszedłem właśnie.
Mamy na odprawę nie idziesz?
Idę, czekaj, kawę robię.
Na kawkę, no to kawka... Kawka ważna. Szybkie espresso.
Tu jest ten. Gościu, kurwa, który zna się na kawie, nie? I wie, gdzie jest najlepszy bar mleczny w Rzeszowie. Papu Radziu Maser. Czarna.
Tu reakcja jest, panowie, kluczowa. Dzięki temu mamy znowu piłkę i znowu możecie atakować.
Co tam? Ty mi powiedz, co tam. Dobrze.
Ja będę takim lektorem tego filmu
dokumentalnego. No, fajny, aktywny.
Teraz rozpoczynamy trening i ustawiamy się w takim okręgu.
Czasem przypomina bardziej elipsę.
I trener rozpoczyna swoim przemówieniem. Proszę nagrywać, akcja. Trener ma kaptur, bo jest zimno.
Kontynuując przygotowania, dzisiaj punktem wyjściowym będzie pressing, czyli połączenie tematu obrony plus walkę o piłkę nieokreśloną. Co tam, Gerunia?
Gery ma kask i niewiele słyszy.
Ja, tak na te żurawie.
W tym klubie pracujemy.
Dobra panowie, przepraszam, że z takimi pierdołami zacząłem, także odkleiło się. Lecimy.
Tylnia taśma po przekątnej do połowy, od połowy wykropka w kierunku. Zakropka do połowy.
Pierwszy wychodzisz do piłki, dostajesz pas. Proszę.
Szkocja, Edynburg, te sprawy.
Jeszcze plecy rosną.